Fatalnie. Co on tu robi? Nie mam pojęcia. Muszę się ukryć. Nie może mnie tu zobaczyć. Powiedz mu, że zaraz otworzysz. Wszystko w porządku? Powiedz, że już otwierasz. Chwileczkę. Szukam... Kluczy. Szukam kluczy. Kłamiesz jak znud. Zaraz cię wpuszczę. Momencik. Się w Idę do łazienki, poszukać kluczy. Już zacząłem się martwić. Co słychać? W porządku. Gdzie klucz? Jaki klucz? Szukałam go, dlatego tak długo nie otwierałam. Tymczasem okazało się, że drzwi są otwarte. A gdzie klucz? Nie wiem, później znajdę. Koniecznie. Można? Mogę wejść? Autobus właśnie przejechał. Nie rozumiemy się. Jeszcze raz. Mogę wejść? Doskonale Cię rozumiem. Wchodź. Podoba ci się ta zmiana? Pewnie, dziękuję, mieszkanie jest olbrzymie Mam większy, jeśli chcesz Nie, czuję się tu jak w niebie Wszystko w porządku? Widziałem w telewizji, co się stało, dlatego przyjechałem Koszmar Nie wiem, o co ci ludzie mnie oskarżają Ja też nie wiem, ale dowiem się Byłem zaskoczony, gdy zobaczyłem, że wychodzi stąd kot ¿Quién? ¿Qué? El gato, el amigo mío. Comple el maygo prata. ¡Ah, hey, el gato! El gato, El gato, el gato, sí. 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 Zaproponował, że wpadnie i naprawi zepsuty kran. To taki facet złota rączka. Gdy tu był, zjawili się akurat dziennikarze. Powiedział, nie martw się, zajmę się tym, wyjdę do nich. I załatwił sprawę. Słyszałem, jak insynuował, że jest twoim chłopakiem. Słyszałem, jak insynuował, że jest twoim chłopakiem. Że co? Nie wiedziałaś? Myślałem, że to uzgodnione. Co za grupek? Mało powiedziane. Idiota. Miło z jego strony, że przyszedł naprawić kran, ale mógł wymyślić coś lepszego. Nie wiedziałam, co zamierza zrobić. Powiedział tylko, że ma plan, więc się zgodziłam. Przez myśl mi nie przeszło, że przedstawi się jako mój chłopak. Zmieniłabym jego plan, gdybym wiedziała. Wybacz, że nie proponuję ciekawy, ale muszę wyjść. Żeby pozałatwiać sprawy związane z lekcjami dla dzieci Wyrzucasz mnie Nie gniewaj się, nie mam takiego zamiaru Naprawdę bardzo się spieszę Wpadłem tylko zobaczyć jak się czujesz po tym nalocie dziennikarzy Dziękuję Co to za hałas? Jestem głodna W brzuchu mi burczy Tak mi wstyd, gdy dzieje się to przy kimś Hałas dochodził stamtąd Stamtąd? To kran A nie mówiłam, że kot jest głupkiem? Widocznie nie naprawił Może przyszedł, żeby się na mnie pogapić Pewnie się zakochał To musi być kran Kran nie wydaje takich odgłosów No dobrze, powiem prawdę

Nigdy nie ośmieliłabym się poprosić o wymianę rur. Znajdę ci inne mieszkanie większe, sprawdzę, co się dzieje. Nie przeszkadza mi ten hałas. Nic się sprawdzaj. Masz czyściutką marynarkę, nie możesz dotykać rur. Nie pobrudzę się z smarym. Pewnie kotna opowiadał ci bzdur, bo się nie zna. Zobaczę w czym problem. Nie proszę. Nie pozwolę, żeby taki przedsiębiorca jak ty sprawdzał rur. Jako właściciel nieruchomości muszę pilnować, by wszystko działało, jak należy. Odkręcam i zakręcam, nie cieknie. Ciśnienie wody w porządku. Co się stało? Boję się. Czego? Że łazienka wybuchnie. Jak to wybuchnie? Tak się zdarza. Pozwól mi sprawdzić. Nic złego się nie dzieje. To ale to też w porządku. No! Tuż przed Twoim przyjściem brałam przysniad, działa świetnie. Nie wiem o co chodzi. Nie znam Cię, ale myślę, że to ta rura. Przyślę Ci jutro hydraulika. Dziękuję, lokatorze, znaczy super właścicielu. Powiedziała super lokatorka Jesteś cudowna.

Jestem zmęczona ciągłym ukrywaniem no, się Może powinienem wyjechać na pewien czas Przed chwilą mówiłeś co innego Wiem, ale nie chcę dłużej cię ranić Zranisz mnie, jeśli wyjedziesz Może to najlepsze rozwiązanie Wymysły Uważasz, że twój wyjazd coś rozwiąże? To nie wymysły Biskup tak mi powiedział Jedź do klasztoru na odludziu, to pomoże ci zebrać myśli. Biskup nic nie wie. Nie ma pojęcia, co czujesz, co oboje czujemy. Zapewne nigdy czegoś takiego nie przeżył. Jeśli to ja jestem problemem, przysięgam, że dam ci spokój. Nie ty jesteś problemem, lecz ja. Więc znajdź rozwiązanie, nie potrafię. Potrafisz. Kochaj mnie. Nie mogę iść na całość, możesz. Problem polega na tym, że nie można mieć wszystkiego. Decyzja jest bardzo trudna. Dlaczego tak trudno ocalić naszą miłość? Czemu nie możemy być razem, bez względu na twoją karierę? Skoro miłość jest najpotężniejszą siłą, może za mało mnie kochasz? Może nie kochasz Tanto. Hey, no, no, Nie mów tak. A, Kochasz te amo. mnie? Te amo, Całym sercem przysięgam. Te te amo, te amo mor, Nie man, sądziłem, że tak bardzo pokocham kobiety. Więc kochaj mnie. Ay, me tengo que ir. Muszę iść. Me tengo que ir. To kot. Zgubiłeś ich? Jeszcze nie, na razie się nie udało. Postaraj się, wychodzę z mieszkania. Co mam robić? Zgub. Ich, uciekaj, ukryj się, nie wiem. Dobra, wyluzuj. Zwoń do mnie. Nadal go śledzą. Biedak, idę. Cieszę się, że jestem tu z Tobą, że mogę zjeść wspaniałą kolację z najpiękniejszą kobietą, jaką w życiu poznałem. Ojcze nasz, który jest w niebie. Nie mógłbym tego zrobić. Nawet gdybym chciał, gdyby moje życie od tego zależało, nie mógłbym odejść. Nie mogę być z dala od ciebie. Długo na ciebie patrzyłam, gdy spałeś. Właściwie patrzyłam całą noc. Nie dotykając cię, pieściłam twoje ciało. Czułem to. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wróć nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen. Cześć kochanie, jak się czujesz? Dobrze Przyniosłem ci prezent Naprawdę? Otwórz Wyjmij dzwonki Śliczne Podobają ci się? Słyszałem jak pięknie brzmią i kupiłem dla ciebie Dziękuję. Z każdym dniem wyglądasz pięknie. Z każdym dniem bardziej Cię kocham. I de pronto... Nagle okazuje się, że jestem w ciąży. Mam taki wielki brzuch. Piszę kołysankę, czy coś w tym stylu. I wchodzi Tomas. Byliśmy w Przestań, nic więcej nie mów. Dlaczego? Podobno, sny nie spełniają się, gdy je opowiadasz. Tak? Zapewne chcesz, żeby ten się spełnił. Tak. Ludzie gadają głupstwa. Są znaki, które lepiej. Jakie znaki? Nie wierzę w przypadki. Ja też nie. Ale zdarzają się. Czytałam kiedyś, że we śnie dusza odkrywa rzeczy, które mogą spełnić się w rzeczywistości. Tak było w książce. Wyobrażasz sobie? Żeby to się spełniło? Z Tomasem byłoby wspaniale. Może się spełni. Co się stało? Nic. Sięgnęłaś po telefon, bo dzwoni. Jesteś trochę przewrażliwiona. Dlaczego tak mówisz? Cieszę się, że cię znalazłem. Coś się stało? Nic poważnego. Jesteś zmartwiony. Nie mogę znaleźć szalika. Chyba zostawiłem u ciebie w mieszkaniu. Szalik? Takie szary. Jeśli nie ma u ciebie, pewnie zgubiłem. Byłoby mi bardzo przykro. Aż tak? To pamiątka po moim tacie. Powiedz, że go masz i będę szczęśliwy. Chyba mam. Taki szary? Zostawiłeś u mnie. Mogę przyjść? Jesteś w domu? Nie w klasztorze. Mogę wstąpić do domu po szalik i przynieść ci go. Wolałbym, żebyś tu nie przychodziła. Spotkamy się u ciebie za godzinę. Okay. Dobry pomysł. Me bien. Idę. Hola. Hola. ¿Cómo estás? Bien. Vos? bien. Wejdź. Hola, Mam twój szalik. Hola. Proszę, nic mu nie jest. Dziękuję. Nic wielkiego nie zrobiłam. Jest dla mnie ważny. Ja też mam coś dla ciebie. Niemożliwe. Gdy człowiek przeprowadza się do nowego mieszkania, ludzie przynoszą prezenty na szczęście. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Uwielbiam dzwonki anielskie. Skąd wiesz? To szaleństwo, nie mogę uwierzyć. Czytałam kiedyś, że we śnie dusza odkrywa rzeczy, które mogą później spełnić się w rzeczywistości. Skąd wiesz? Ktoś z twoich przyjaciół widział, jak kupowałem? To głupstwo.

nie, na pewno. Mam sprawę do załatwienia. Odprowadzę cię do. Trwa. Jeszcze raz dziękuję za prezent. Jest piękny. Cieszę się, że ci się podoba.